Znajdujemy się przy tamie mosulskiej, jakieś 30 km od Mosulu. Ten obiekt ma ogromne strategiczne znaczenie dla Iraku, dla irackiego Kurdystanu. To jest największa tutejsza tama. W sierpniu ubiegłego roku, gdy Peszmerga atakowała te tereny, wcześniej Państwo Islamskie zajęło tamę mosulską. Państwo Islamskie podłożyło tutaj ładunki wybuchowe, chcąc wysadzić w powietrze ten obiekt. Gdyby to wybuchło, to cały Mosul znalazłby się 5 metrów pod wodą. Natomiast woda doszłaby również do Bagdadu i innych miast Iraku, także doszłoby do totalnej katastrofy. Jednak atak Peszmergi był błyskawiczny, trwał 2-3 dni i terroryści nie zdążyli wysadzić tego w powietrze, uciekli.